Zostawiam sobie tutaj, okej? Okej. O, patrz, jaki słodki piesek! Chcesz tego? Nie wiem, zobaczymy ile, okej? Okej. Chyba nie. Patrz, jaki słodki piesek! Patrz, jaki słodki! Może jak się tutaj nic nie spodoba, to pójdziemy gdzie indziej, okej? Okej! Ale mi się nie. To chodźmy gdzie indziej, okej? Okej. Okej. A co tutaj mają? O! Chodź, idziemy. Chodź za mną, lepiej. Jesteśmy. Okej. O, ale fajnie tu. Przepraszamy, przepraszamy. O, ale słodki kotek. Trzymaj. Kotek, ale słodki kotek. To jest tu piesek, coś taki malutki. O, ja chcę tego pieska, dawaj tego, proszę. Tylko ładnie, proszę. Przepraszam, że my tego kota wziąć. Dobrze, to dawajcie. Już. I samolek. Okej. To umyjemy mojego i chodzimy sobie jeść. Dobrze? Dobrze. A, potrzebuję leki. Aha. A ile? To będzie się. Macie tutaj taką kartę, to może się wzotowałem. Macie taką karmę. To macie karmić. Dobra. Dobrze. No. I do jedzenia. Do jedzenia. Na razie tutaj wychodzili moja mama i tato. Tutaj mają pyszne danie. Dobra. Okej. Co biorę? Spaghetti. A ja hamburgera. A.
Aha! Nie marudź, nie marudź. Ja mogę marudzić. Ja? Na pewno ja? Skarbie. Uważaj lepiej sobie tym skarbie. Dobrze. Nie moje. Dobrze. Chodź, chodź. Zaraz będę miał, kurde, przepychanie. Ojej, nie chciałam ja. Proszę. Dziękujemy. Do widzenia. I poradzimy sobie też. Kiełbasę robimy smażoną. No. A, wybiorę sobie wielką sobie więcej tego sandwiczyku. No dobrze. Ojej, do widzenia się stało, cześć. Idziemy? Zapraszamy warto. Tylko mój chłopak jest jeszcze chwili. No, do widzenia. Do widzenia. Cicho bądź. Moja mama śpi. A nie mamy jest na niego. To zrobić. Mhm, nie bądź taki mądry. Nie trzeba dzień. Nie takie jak ty. Co powiedziałeś? Niech. Gramy? A sobie się tak. Myślałem. No, kto wygra, zostanie se. Gramy. H, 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 I, S. I co fajnego? Nic. Ha, ha, Ale jestem. Dzięki. Czy szukałaś psa? Tak. Wiesz? Co gramy? Mam dużo gry. Dawaj to. Dobra, a jak ktoś wygra, to na raty będzie stać jakieś tam prezenty. Okej? Okej. To dawaj ze mną, nie grasz ze mną, no bo ja to umiem grać i zawsze będę umieć jej. Umieć też. Co to jest za kłos? Lepiej podasz mi coś? Co dzisiaj jest? Nie pamiętasz? Pamiętam. To co jest? Coś na pewno. Teraz nie myślę się. I dawaj, nie pójdziesz do kasy dzisiaj. Ale ja muszę. Pas ładnie. Chciałam. Będę się złym chłopakiem, nie klasa. No w sumie tak. No. Mała. Chodź tutaj. Proszę. Piesek! Masz? Mamo. Dobra, możesz. Ale daj wodę cukrowej, proszę. No. Gracie? Tak, byliśmy na randce mamą. Dobra, dobra. Dzięki, mama. Proszę, teraz pobaw się. A ja... Nie, małej. Si. A dobra, pobawię się. Klocek, kloski, kloski, boski, kloski, loki, boski, o, la la taski, la la hoki, ta ta ra ta ta ta. Co to jest? Mama, a mi nie robi. Ale ty jesteś tak mała już na pierochy. Nie jestem, sama jestem. Mała.
Dobrze, dobrze. Nie martw. O, fu, e. To nie to. Nie to, nie to, nie to. Fu, co to? Zrobił kubkę. Ale śmieszne to jest. O. Karpia. Chcesz inny mozek? Tak, wiem. To masz. Dzięki, mama. Tak, malutka. Malutka, tak, tak. Tak, tak, malutka. A dlaczego? No, ona jest zimna. Sama jest zimna. Ja nie jestem, pobawię się. Tu, tu, tak, tak, tak. Chodź do lądu. Jesteśmy w końcu. Jak jedzie tą windą? To, tak, tak, mała. Co mówią dzieci? Nie wiem, co. Ciekawe, co robisz. Nasza. Nasza synu. <laughs> Ale śmieszno. Aha, taki jesteś. Tak. Dobra, zrobię ci coś. Nie marudź. Nie mamy. Tato! Karmię do domu, kolega mi przyniósł dodatki do jedzenia. W końcu. I zaraz będą jedzenie. Moje ulubione. Ale jest słodki. Tak, masz tu. Tu też masz. Proszę, mam dziecko, a ty też sobie. Dobrze? Dobrze. Jesteś taki fajny. No zapomniałem sobie. Miło mi. Ach, jak ty to zrobiłeś? Ale co? No to się ogotowałeś, jak do tego dał dodatki. Sobie to dał. A ja umiem. Spokojnie. No, no. Jestem to.